Witam Państwa. Proszę Państwa, no cóż, dzisiaj muszę zacząć, przynajmniej z punktu widzenia Stalowej Woli, od niedobrej informacji, bo jeden inwestor nam się wystraszył i wycofał się ze Stalowej Woli. Myślę o inwestorze, który chciał rozbudowywać ten obiekt firmy frac. No mogą sobie pogratulować ci wszyscy radni, zwłaszcza z PiS-u i Platformy, którzy byli przeciwko sprzedaży Frakowi tego obiektu i działki, no bo straciliśmy określoną liczbę miejsc pracy, straciliśmy poważnego inwestora, a ten obiekt będzie sobie tak wegetował do czasu, aż go konkurencja wykosi. Na tym tle, proszę Państwa, trochę uwag właśnie o traktowaniu inwestorów. W Stalowej Woli bywa z tym różnie. Niestety to jest już drugi inwestor, który poszperał w internecie, poczytał trochę o tym, jak te sprawy są traktowane przez różne osoby w Stalowej Woli i powiedział tak, no ja nie mam zamiaru uszczęśliwiać Stalowej Woli na siłę. Nie chcecie, znajdziemy sobie inną lokalizację. Chciałbym przypomnieć o tym, że już głupie gadanie spowodowało, że jeden inwestor się wycofał. Tutaj mieliśmy mieć walcownię takich blach aluminiowych, no to zaczął się krzyk, że będzie truł, Bóg wie co się będzie, że miasto wymrze w zasadzie z oparów szkodliwych aluminium. Ale ten inwestor poszukał sobie chyba ludzi mądrzejszych, bo tak trzeba powiedzieć, i ulokował się w Kleszczewie. A Kleszczewo, proszę Państwa, to jest najbogatsza gmina w Polsce. I teraz oni doskonale by się obeszli bez tego inwestora. On jest im niepotrzebny, a tym bardziej gdyby byli pewni, że on ich będzie truł, to by mogli spokojnie mu powiedzieć do widzenia, niech szukają sobie innego miejsca. Ale Kleszczewo, najbogatsza gmina w Polsce, chętnie przyjęła tego inwestora. Nie obawiają się, że on ich wytruje. I to miejsce, w którym w zasadzie, nie wiem, tam już są wszystko złote klamki, tam jest wszystko w tym Kleszczewie. Ale oni powiedzieli, proszę bardzo, inwestujcie, fabryka stoi, zatrudnia ludzi, płaci podatki. Jedźcie, głupi zawistnicy ze Stalowej Woli i zobaczcie w Kleszczewie, co Stalowa Wola straciła. Podobną myśl można wypowiedzieć o tej ostatniej sytuacji i o tym inwestorze, który podziękował nam z tego tytułu, że no, tutaj bano się interesów jakichś lokalnych kupców, chociaż nie tak bardzo lokalnych, bano się nie wiadomo czego. Zapomniano jednak o tym, że firma frac zatrudnia w Stalowej Woli 150 osób, że firma frac płaci tutaj podatki i wcale nie małe. No ale cóż, mądrej głowie dość dwie słowie, głowie niemądrej mało całe sterty książek. Nic to nie pomoże.
Proszę Państwa, zapomina się w Stalowej Woli zbyt często, że większość z nas, a zdecydowana większość, jest producentem przez 8 godzin. Przez resztę dnia jest konsumentem i chce kupować tanio, chce kupować w dobrych warunkach, może nawet luksusowych, chce kupować towary najwyższej jakości. I trzeba o tym myśleć. Te wszystkie inwestycje, które my mamy, a na które się często słyszy jakieś wybrzydzanie, że aha, no znowu galeria handlowa, znowu centrum handlowe, a niech powstanie jakaś nowoczesna fabryka i tak dalej. To tych wszystkich mądrali zapraszam do tego, żeby zachęcali różnych inwestorów do przyjścia do Stalowej Woli. Już mamy dwa przypadki, że mądrzy, w cudzysłowiu, już wystraszyli tychże inwestorów. A trzeba pamiętać o tym, że ten inwestor, który przychodzi, on przychodzi na własne ryzyko. Im więcej takich inwestorów, tym większy wybór dla klientów. A cały czas przypominam, przez 3/4 dnia jesteśmy klientami, jesteśmy konsumentami. Im większa konkurencja, tym większa szansa, że kupimy taniej. Im większa konkurencja, tym większa szansa, że kupimy lepszej jakości towar. Im większa konkurencja, tym większa szansa, że będą o nas ogólnie dbać. Będą różne atrakcje, promocje i tak dalej, i tak dalej. Tylko trzeba trochę zdroworozsądkowo pomyśleć, trzeba trochę zaufać wolnemu rynkowi, trzeba zaufać wolności gospodarczej i pozwolić ludziom inwestować. Ten, kto wykłada swoje pieniądze, on tymi pieniędzmi ryzykuje. Jak zaryzykował za bardzo, przegra, zbankrutuje. Jak trafił, zarobi, a klienci będą zadowoleni. I to jest prosty, oczywisty mechanizm, który powinien działać. W Stalowej Woli na szczęście on w większości przypadków działa, ale warto tutaj o tym wspomnieć, że i mamy i takie sytuacje. I trzeba pamiętać o tym, że ta atmosfera, jeżeli będzie taka trochę głupawa, taka zawistna, taka durnowata, jeżeli chodzi o wiedzę ekonomiczną, no będzie od czasu do czasu nam się odbijać czkawką, będziemy tracić inwestorów. A dzisiaj o inwestorów walczy cały świat. Miasta amerykańskie wykładają setki tysięcy i nawet miliony dolarów, żeby inwestorów przyciągnąć. To samo jest w Europie Zachodniej. A trzeba pamiętać o tym, że my w porównaniu z nimi mamy jednak mniej atutów. Wbrew pozorom mamy mniej atutów, żeby tych inwestorów przyciągać. I dlatego żadnego nie wolno lekceważyć. Ci, którzy mówią, że nie ma pracy, że wybrzydzają, że praca nie taka, że płaca nie taka, niech pamiętają o tym, im będzie więcej inwestorów, tym będzie większe zapotrzebowanie na ludzi do pracy. Jeżeli będzie większe zapotrzebowanie na ludzi do pracy, jest większa szansa, że będzie się miało lepsze zarobki. No ale o tym trzeba pamiętać.
Najlepiej to jest tak usiąść przed internetem, mieć pusty łeb, no i wypisywać, co tam ślina na język przyniesie. No niestety te dosadne i gorzkie słowa bardzo się należą, bo ja ubolewam, że straciliśmy tego inwestora. On będzie jeździł po Polsce, może po Europie i mówił, że w Stalowej Woli, no tam to raczej się uważajcie, bo tam robią taką atmosferę, że w zasadzie to odechciewa się czegokolwiek. Nie wiem, jak jest pod tym względem w Polsce, ale myślę, że to jest ogólny problem. I jak się słyszy, że no tak, ale my byśmy chcieli polskiego inwestora i tak dalej. Z tym jest dzisiaj bardzo różnie, proszę Państwa. Ja bym powiedział tak, znowu tutaj o Ikei, że IKEA, słyszę, że IKEA będzie wycinać polskie lasy i tak dalej. Polskim lasom IKEA nie zaszkodzi. I raczej, jeżeli miały być jakieś patologie, to trzeba pilnować polskich leśników albo tych, którzy decydują o wycince i sprzedaży drewna, niekoniecznie Szwedów. Jeżeli chodzi o Szwedów, to to jest kraj, który ma jedną z najwyższych kultur pracy na świecie i można się od nich tego uczyć. Jeżeli chodzi o terminowość wypłat, to ja myślę, że firmy zagraniczne, które są w Polsce, wcale pod tym względem gorzej nie wypadają niż polscy pracodawcy, niż polski kapitał. Także owszem, trzeba wspierać polski kapitał, trzeba kupować polskie produkty pod jednym warunkiem, że to są dobre produkty, bo nie wolno chronić polskiego dziadostwa. Polskie dziadostwo trzeba tępić, żeby go nie było. I tą myślą kończę. Kupujmy, wspierajmy polskie, ale pod warunkiem, że jest dobre, że jest konkurencyjne, że możemy na tym polegać. Polskiego dziadostwa nie wolno tolerować. Również w postaci takich ludzi, którzy blokują tego typu inwestorów, jak to się stało teraz w Stalowej Woli. Dziękuję Państwu za uwagę.